Zombie Apocalypse.
Siema ludzie, dzisiaj mam unboxing myszki Razer. Taka piękna Mamba jest przed nami i będziemy ją odpakowywać. Także pomogę sobie nożem, mamy tutaj dwie taśmy do przecięcia. Bum, jedna elegancko i drugą sobie przetniemy. Na wstępie mówię o takich na przykład parametrach, jaka posiada ta myszka, czyli na przykład 16 000 dpi. Dla niezorientowanych to jest po prostu, DPI się mierzy czułość myszy, czyli po prostu im 16 tysięcy to będzie znaczyło, że im mniejszy ruch zrobimy, tym im większy number, tym mniejszy ruch na myszy, to jest większy ruch na widoczny dla nas, tak? Także tutaj mamy opakowanie. Logo Razer na górze, w środku gąbka. Elegancko. I mamy załącznik, jak standardowy liścik od Razera z podpisem. Jakaś folia zabezpieczająca. No nie wiem, czy to dużo by zabezpieczyło. <laughs> No i instrukcja obsługi. Instrukcja obsługi. <laughs> Instrukcja obsługi myszki, jak ktoś nie wie, jak obsługiwać. <laughs> No jak podłączyć. Oczywiście sobie żartuję, bo to jest po prostu jak podłączyć. Dalsza instrukcja. A, widzę, że tutaj jest ukryte dwie naklejki są. No i no i to już jest taka bardziej typowa instrukcja do myszki. No co, zacznijmy może nie od myszki, zacznijmy sobie od podstawki na myszkę. To jest do ładowania naszej myszki. Podłączamy tym kabelkiem, który, albo nie, najpierw pokażę Wam śrubeczkę, pokrętełko, śrubeczkę, pokrętełko, pokrętło do zwiększania nacisku myszy, przycisków tych głównych, prawego i lewego. Tu mamy kabelek, właśnie o tym kabelku mówiłem, ten kabelek podłączamy właśnie do tego doka lub do myszki. Jak podłączymy do myszki, no to wiadomo, nie będziemy potrzebować doka ładującego. Bo myszka działa jak i na Bluetooth. Bluetooth, nie wiem, czy to dokładnie jest technologia Bluetooth, wiem, że to jest wireless, czyli bezprzewodowy sprzęt. No i w końcu doszliśmy do myszki. Obejrzmy samą myszkę dookoła. Bardzo pięknie się prezentuje. Logo Razer na samym środku, po bokach mamy taką linię, z tyłu jakieś napisy, jakieś wcięcie.
Dwa przyciski zmieniające prędkość myszy. O, widzę, że fajnie się można scrollować w prawo lub w lewo. No i co my tu mamy z przodu? Jak widać, jest tutaj takie wcięcie fajne na właśnie kabelek. No, wygląda bardzo fajnie. Także to tyle z samego unboxingu. Więc teraz przyjrzyjmy się naszej myszce z bliska. Włączę ją sobie i proszę. Mamy tutaj takie piękne kolory. Może nie do końca moja kamera to uchwyci, bo się zmieniają szybko. Nie mam za dobrej kamery, ale powiem Wam szczerze, że naprawdę podoba mi się ta mysz. Podepnę kabel. Zobaczę, jak pasuje, bo taki śmieszny ten kabel. O, wpiąłem. Tak fajnie się wpasowuje, naprawdę fajnie się wpasowuje. Bardzo podoba mi się. Lubię, jak się świeci na takie różne kolory. Jest na tej fali ustawiona. Samą myszkę pokazałem też siostrze i mówi, że naprawdę bardzo dobrze wpasowuje się w dłoni. A wiecie, jak mówi to dziewczyna, no to już coś znaczy. Także na dziś to tyle. Dzięki za oglądanie i cześć.